Oto Pan Bóg przyjdzie, z rzeszą świętych nam przybędzie. Wielka światłość w dzień ów będzie. Alleluja, alleluja. Jeżeli czwartek, to adoracja. Adoracja Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Wzrok, smak i dotykanie zawodu doznaje. Jednak samym słowom się poddaje, wierzę, co rzekł Pan do mnie i wierzę w to, że On jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Bycie z Nim, adorowanie Go jest czymś, co pozwala wypełnić moje serce miłością. Mój Zbawiciel, mój Pan, mój Stwórca, mój Zbawca dał mi się w małej hostii, w delikatnej postaci chleba, żebym mógł go spożywać, ale żebym też czerpał od Niego. Jego obecność w Najświętszym Sakramencie jest rzeczywista. I ja mogę przynieść do Niego wszystkie moje troski, kłopoty, problemy, ale też mogę karmić się Jego świętą obecnością, Jego świętą miłością, której On chce udzielać. Bogu dzięki adoracja Najświętszego Sakramentu w naszych czasach przeżywa odrodzenie. Coraz więcej jest miejsc, gdzie wystawia się Pana Jezusa, gdzie można przyjść, gdzie można oddać Mu cześć, oddać Mu chwałę, zaczerpnąć z tego skarbca, który On sam dla nas przygotował. Adoracja wymaga pewnego poświęcenia, bo trzeba wyjść z domu, trzeba przyjść do kaplicy, do miejsca, klęknąć przed Jezusem Eucharystycznym.
Ale jednocześnie to jest pewnego rodzaju pielgrzymowanie. Pielgrzymowanie w poszukiwaniu Boga, w poszukiwaniu sensu życia, w, poszukiwa- w poszukiwaniu źródła życia. Dlatego dziś w czwartek zostajemy zachęceni do adoracji Najświętszego Sakramentu, do tego czasu ciszy, do tego czasu uwielbiania, ale i czerpania, tego czasu uzdrowienia i uleczenia przez samego Mistrza. Nie trzeba szukać cudów nie wiadomo jakich, bo ten największy cud jest na wyciągnięcie ręki. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.